Siemano, z tej strony Kacio, kolejny odcinek z FNAF Tower Defense. W dzisiejszym odcineczku będzie wielki opening, jest dwa razy luck, dwa razy coin. Jak widzicie, troszeczkę nazbierane 200 prezentów z pirackich, z AFK, 40 za tego, no to nie jest sporo, wiadomo. I 20 tego. Miałem więcej zrobić tego, bo jeszcze miałem się potradować z soulami, żeby więcej tego nazbierać i tak dalej, no ale ludzie stwierdzili, no nie, zrobimy wyższe ceny teraz. No i nie dało się, no niestety. Ale zobaczymy, co wyjdzie z tego openingu. Mamy nadzieję, że wejdzie Nightmare. Chociaż z tego, albo z tego, a tutaj Secret. Dobra, zacznijmy może od najmniejszych do najwięcej. Pierwsza zabawa, tutaj chyba wiadomo jest 20, więc po trójkę wejdziemy my, żeby na spokojem, bez żadnego pośpieszenia. Let's go. Pierwsze, no wiadomo, co się dziwić. Nie no, mnie nie dziwi tutaj, jak nic nie wpadnie, to nie będzie źle, no ale wiadomo, bym chciał, żeby coś wpadło. No w dzisiejszym odcineczku może będzie się działo z takim openingiem. Oj tak, to by było coś, jakby tu wpadł sekret. Przecież ja gówno bym sobie robił, szczerze. Nie no, nie no, no tu nic nie wpadnie, szczerze. Bo nie chcą dać. Gówno, walone. Nie no, widzicie, no co ja mam zrobić?
Nie dam wam, bo ci kurwa nie dam.
Nie, no co się dziwić, no. O jebane gówno. Dobra. No spokojem, 40 prezentów kowbojowych z eventu. Czy one oddadzą? Ósemeczka. Pierwsza. Kurwa, co się dzieje? Nie dam ci. Nie. Druga. Okej. Trzecia. Nie ma. Kolejny. Co? Proszę pana, co tutaj dało? <laughs> Co tutaj kurwa dało? Uhuhu. O kurwa, panowie, ale oddało. O chuj. Shiny secret. Ja pierdolę. Dobra, mamy jeszcze... Chwileczka. Tu coś dzwoni znów, a to zaraz bierzemy. Ale oddało. O kurwa. Dobra, jeszcze mamy 200 tego. O, jak to kurwa coś oddało, to ja jebnę. To jest sporo tego, więc może Nightmare jakby chciał się pokazać tutaj jeszcze. To fajnie by było. Dobra, tutaj to trzeba na szybko, no bo tutaj to co się dziwić.
Dobra, no. Kolejny. To będzie duża kolekcja z tego, no to coś się dziwne. Jep, jep, jep. To jest 0,5, jak pamiętam, co nie? Nie, 0 jest 1% na to. Bo jest ten zwiększony jeszcze, no to. 1. Może przesadziłem, bo nie pamiętam, ile było z tego. Jakby wpadł tutaj, to bym się cieszył z tego, no co. Ale oddało już. Shiny? <laughs> O kur... No na razie nie daje nic, a dobra, okej, okej.
A zróbmy teraz takie zaskoczonko. Jeb, kurwa, 3.
Nie no, nie dało. <laughs> Mi się śmiał, bo tu kurwa wyszedł ten golden ten. Bo to mogło wejść Goliat, co nie? No ja bym się śmiał. Goliat jakby wpadł, to ja bym kurwa nie wiem co zrobił. No okej, nie daje no. Spoczko. Dalej. Nie ma. Zabawa. Zabawa. Dalej. Nie ma. No chciałbym, żeby oddało tutaj na tych prezentach. Troszeczkę ich mam, więc no fajnie by było, jakby coś tutaj dało. Shiny dalej ten. Okej, okej. Okej. No nie, no mi się wydaje, że to było chyba na tyle z dzisiejszego odcinka, więc więcej nie da. Jeszcze mam chyba no dwa. Ostatni. Uwaga! Boski klik, let's go!
Abracadabra. Raz, dwa, trzy.
Nie ma. No i chuj. Ale. Mamy kurwa shiny. I jest kurwa 126. Panie. Dobra, mi się podoba. Jeszcze wejdźmy teraz. Zróbmy zabawę. Taki mały fikumiku. Mamy ich kurwa. Ile? Wypierdalaj. Spierdalać ode mnie. Mamy ich ile? To. Teraz tak. Wypmy to. Po pierwsze, bo ja chcę ten to. Pierdalmy to. To też nie chciałbym i to bym nie chciał. Chcemy tylko dwie rzeczy. No marionetkę jeszcze może. Zastanowię się później. Na razie niech to zostanie. To zostaje. Bierzemy jego. I robimy roll moment. Let's go.
O, dobra, będzie. Nie z wami trade'ów żadnych. Zobaczymy, co tu wpadnie. I jakby wyszło Vegetant i ja pierdolę. Nie, ja bym sobie, kurwa, walnął. Mamy 400 tego. Nie wiem, zobaczymy, może coś się trafi. No, sporo tego jest, więc może się coś pyknie. Jest jeszcze lag. A nie wiem, czy lag działa. Możecie napisać w komentarzu, czy lag działa na tym. Na rolkach. Tutaj by się przydało. Ta marionetka, to tam drzwi by było, w sumie bym nie postawił. What the fuck. No i to jest to, i to jest to, kurwa. Cień, shiny. Dobra, oddało w dzisiejszym odcinku. Chuj. Dobra, cudo.
Mi się podoba.
Dobra. Ja się z wami... Nie, jeszcze nie żegnam. Czekajcie, co ty... Jeszcze mamy 11 tysięcy coinów. <laughs> Dobra, let's go. Pierwsza partyjka z coinów. Siup, siup, siup. No, tutaj na razie nic. Jak tu wpadnie... Czekaj, kto to jest? No, możliwe do zdobycia. Jak spadnie Springtrap. W ogóle chciałbym Springtrapa teraz, bo... No niestety już go nie mam, bo miałem go kiedyś. Ale bym chciał go jeszcze raz, bo jest ewolucja. A ewolucja jest niezła za niego. No. To by było coś. Dobra. Idziemy dalej. Napierdalanie jakie gówno. Tutaj mam chyba tylko zaznaczone usuwanie tych postaci. Jak mi się zdaje. Co nie? Czekajcie, zobaczymy. Bo nie wiem. Ale. Nie, nie mam. Nie mam. No tam zostaną, bo jak będę sprzedawać ich, to hajs odda się, zwróci się i na razie nic nie daje. No ludzie, ja nic nie potrzebuję, ja już dostałem to, co chciałem. Czyli, no wiadomo, mega nie chciałem tego, ale no, opłacalne. Opłacalny chuj. Wersja shiny, sekret. Panowie, to jest tyle value kosztuje, że ja pierdolę. No ale co, no jeszcze mamy tutaj do otwarcia ile? Czekaj, a ile tam jest procentówka? No sekreta nawet. Sekret no i tak mi nie będzie potrzebny, bo to jest gówno. Teraz moim zdaniem, kiedyś to pamiętam, pierwszy odcinek. Sekret wpadł. Amazing. No teraz też sekret ja wpadł i się zesrałem praktycznie, ale to jest sekret taki, wiecie, że jest szansa na niego nie spora bardzo. Jeszcze tym bardziej, że shiny. A shiny to o kurwa, panowie i panie.
Co do chuj. Dobra, no jeszcze tutaj mamy 5000 coinów, więc jeszcze może wpaść. Wiadomo, bardzo bym chciał go.
Czary Mary, dajcie mi go.
No nie, no nie chcę być niestety, no cóż. Ajajajajaj. Jeszcze może wyjdziemy sobie na tego. Kurde, jak się nazywa, na Trading Plaza. Chciałbym wiedzieć, ile on kurwa wali kosztuje, ale na necie bym musiał zobaczyć. Mi się wydaje, że taki jest ten sekret w wersji jeszcze shiny. Kurwa, panowie. Może coś za to się wytraduje i będę miał, kurwa. <laughs> Chyba że on jest mega OP, to nie wiem. Muszę sobie zobaczyć teraz te statystyczki. Na spokojnie. Jeszcze mamy dwa rolki. Dwa razy możemy sobie, albo nie, dwa razy, no. Dwa razy i nic nie wpadło na razie, to na spokojnie. Nie mam nic do potrzeby już na tym, kurwa, w tej grze już. Ja już dostałem, to dziękuję. I zawsze, jak jest jakiś opening, jak coś chociaż odda, chociaż jedna rzecz, to będę się cieszył. I oddał. No kurwa, jak nie Nightmare, to dobrze. Okej. Z Nightmare'a co? Ile ja bym miał value? Na przykład z tamtego 4000. A ten kurwa kosztuje chyba, nie wiem, w chuj więcej. Nie wiem, zobaczmy. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, gówno. Wejdźmy sobie na Trading Plaza. Plaza, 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 Plaza. Trading Plaza. Ile on będzie kuźwa wart? Czy ktoś go kurde daje? No tutaj nic na razie nie dodają, jakieś gówno. Ale będę musiał sobie zobaczyć kurde na necie. Mi się wydaje, że jest drogi raczej. A statystyki jakie on ma? Jeszcze raz pokażcie mi. 1 na 1? Kurwa, chyba jest mega OP. Nie wiem, zobaczymy sobie. Może go sobie przetestujemy, może jeszcze w tym odcineczku. Kurwa, panowie, panie. To może... A jeszcze ten, jak widzicie... Fajnie, czekaj. Mamy nową postać zamiast tego. Mamy go, też ma cień. I bym chciał zrobić tak, że tutaj wejdzie jeszcze Nightmare. Nie wiem, czy może go zostawię, może nie, zobaczymy. Ale tu na bank wejdzie jeszcze Nightmare. I jego zamienimy i w sumie Shiny jeszcze wersję. To będzie dobre. No i będę odkładał sobie postacie, bo będę sobie, nie wiem, robię po prostu indeks cały. Na razie wygląda to u mnie tak, co nie? Wam nawet pokażę.
Czekaj, zróbmy powoli. Mamy tak, tutaj epiczki troszkę są, mytyki troszeczkę też, sekrety nawet. I zaczyna się Nightmare. Mamy Boniacza z Nightmare'ów, mamy Springtrapa miałem, mam jego, miałem nią, miałem Puppet, miałem tego, miałem tego. Niektórzy, przepraszam, też są wytradowani, co nie? Że dostałem na chwilę i spierdolili. Na przykład, kto tam dostałem? Nie, jego dostałem, jego trafiłem, jego trafiłem. Ale się później potradowałem i tak wyszło, że wypierdoliłem ich nie mam już. Tego mam, bo to nie, tego to wytradowałem i już go mam na zawsze. On kiedyś był drogi. Tego miałem, ale już wyjebałem, bo to się potradowałem za niego, za niego. Tutaj coś miałem. I miałem jeszcze jego. Nie wiem, czemu go nie mam zaliczonego. Tego. Nie, to są? To są. Tego Fredziaka takiego. O, tego Fredziaka miałem, ale nie wiem, czemu go nie ma. Nigdy. A, dobra, okej. Mniejsza o to. Mamy fajny skład. Mamy fajnie indeks zrobiony. Wszystko jest. I wejdźmy se na Cowboy Maps. Świat kowbojów. Tu. I se przetestujemy go. To może być mocne. Wyszedł shiny i chuj. <laughs> Ale cudo. Jeszcze musimy se co tu zrobić? Ten za coiny zrobić. Bo słyszałem, że ta, jak ona ma? Ta Mangle. To jest mega OP. O, tak mi się obiło, że ona jest naprawdę w kurwa OP. A dobra. Weźmy sobie druga. Bo tam nie robiłem. Ja na razie się skupiałem tylko na jednym dniu i cały czas, wiecie, zarabiałem na tym. Miałem dwa konta i sobie, wiesz, grałem, grałem i zdobywałem te prezenty i się tak troszeczkę zbierało też, ale bardziej się skupiałem na tych AFK. Ale jeżeli chcecie jeszcze większy opening, piszcie w komentarzu. Napiszcie, może będzie większy, może będą większe satysfakcje. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ile to? A, tu dostaję jeszcze hajs, nie? Łe, panie. Dobra, dobra postać. To okej. Statystyki. Jeszcze coin, a jeszcze pieniążki zarabia. O kurwa. Taki farma jednocześnie z pieniążkami. Łe, kurwa. 5000 kosztuje. Dobra, sprawdzimy go. Połóżmy go tu. Dobra, jak on działa? 1500 damage. Okej, okej. Ci kuźwa powie. Musiałbym zobaczyć recenzję. Nie wiem, zapytam się, jak mi się obije. Napiszcie w komentarzu, czy on jest OP, czy nie. Ja nie wiem. Ja się podjarany jestem, szczerze. Tego ulepszmy.
O kurwa. Trochę bije. Nie powiem, że nie. Na sekundę. Taki damage. Mam do narzekania. 2500 i chuj. Ile mogli powiedzieć? Dwóch. Szkoda. No dobra. SG. Wiesz, no i praktycznie nic nie muszę robić. Pewnie do samego końca. To jest już bajo. Luz. Po prostu luz. Ale szczerze mi się podoba. Sama postać jakby z wyglądu, no ci powiem. Fajne nawet. Dwa miecze. Kurwa. Ten Fredziak jest fajny. Nawet ładnie wygląda. Tego Fredziaka zostawię raczej w składzie przez długi, długi czas, bo jednocześnie wiecie, on bije, zarabia, no to kurwa, panowie. I jeszcze <gasps> wspomniałem o tym, jeszcze to dajemy. Ulepszamy. O kurwa. O kurwa, 3800 na sekundę, złoto. Dobra. Nie, no kurwa, bajo. Bajo. Może się zetraduję za niego. Zobaczymy. Ja se value muszę zobaczyć. Dobra. 50 tysięcy. Tu, fajnie. Jeszcze jednego postawię tu. Lepszymy go se. Tutaj tego też postawię tutaj tego. Widzicie, no ale jakby u niego to jest plus, to nie, że 0,4 i taki damage to też chyba panie. Ale wegetance by się przydały już. Jego muszę na pewno shiny mieć. No to muszę mieć go. Wersja shiny u niego. Wegetance będę chciał u niego trafić raczej. I tutaj kurwa sniper się jakiś przyda i to. No i dobra, jeszcze dostałem prezent tego, to kurwa, panie. Dobra, mi się podoba. To jest ogółem na dzisiejszy odcinek tyle. Jak chcecie kolejny odcineczek, łapkujcie, subskrybujcie, bo za niedługo kafelek, a jak wiadomo, jak będzie 900 paręnaście, nie powiem ile, to wtedy robimy live'a. To będzie moc, to będzie moc, będzie się działo. Dobra, ja się z wami żegnam jeszcze raz. Lelu!